Piękna sylwetka i design od najlepszych projektantów. Ale doskonałość Lexusa L B X wykracza poza magnetyzujący wygląd. Liczy się też to, czego nie widać. Najnowocześniejsze technologie. Lexus. Elitarny w każdym wymiarze.
Super ceny Aldi. Szeroki wybór patelni Tefal w super cenach. W tym patelnie o różnej średnicy już od pięćdziesięciu czterech dziewięćdziesięciu dziewięciu. A patelnia Tefal z pokrywką jedynie sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.